Odprawa Posłów Greckich w reżyserii Macieja Wojtyszko w Teatrze Polskim od jedenastego listopada, już po premierowym secie. Miałam tą przyjemność, że mogłam obejrzeć już ten spektakl. To była niekryta przyjemność, aczkolwiek powiem szczerze, że na początku zastanawiałam się, czy oby na pewno dobrze trafiłam z wyborem repertuaru, czy to nie jest zbyt klasyczny repertuar jak dla mnie. Na szczęście tłumaczenia dzieło, tłumaczenie dzieła Jana Kochanowskiego w tłumaczeniu Antoniego Libery sprawiło prawdziwą magię, że wszystko zostało przeze mnie doskonale przyswojone i jestem pełna zachwytów nad treścią, ale także i nad grą aktorską, w szczególności Anny Cieślak w roli Kasandry w jej monologu, która doskonale wyważa emocje, która jest w takim psychicznym szale i doskonale oddaje ten stan takiego, takiego dziwnego psychicznego stanu. Co sprawia jeszcze radość mi oglądając ten spektakl, to też muzyka tego spektaklu, doskonale skomponowana. Przyznam się, że brakuje mi w tym spektakle, spektaklu rozdmuchanej trochę bardziej scenografii, ale rozumiem, że teatr teraz stawia w większości na minimalizm, na minimalistyczną scenografię. Spektakl polecam, aby obejrzeć, szczególnie młodym. Także chodźcie młodzi do teatru, zabierajcie swoich nauczycieli do teatru. Spektakl jest grany również w e, godzinach popołudniowych, co będzie takim fajnym, myślę, pomysłem na kulturalną lekcję, a potem może na podyskutowanie o tłumaczeniu właśnie Libery, o, o Janie Kochanowskim, o tej całej inscenizacji. Myślę, że warto chodzić do teatru.